Cześć, witam w swoim kanale. W tym filmie powiem Wam o najważniejszym lipcowym oprysku papryki, jaki należy wykonać, żeby nie mieć choroby fizjologicznej, jaką jest sucha zgnilizna wierzchołkowa papryki. Więc jeśli ten film jest dla Ciebie interesujący, to pozostań na kanale, zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania. A teraz do tematu. Jak widzicie, liście na moich paprykach są wilgotne, ponieważ przed chwilą wykonywałem oprysk. Tu już nawet jedna się robi czerwona, taka malutka, ale widzicie, reszta już jest ładna, duża. To są akurat papryki ostre. I tak, sucha zgnilizna wierzchołkowa papryki jest to choroba, która może w bardzo szybki, bardzo krótkim czasie zniszczyć plony. Zniszczyć plony przez to, że niedobory wapnia będą pojawiać się na owocach, będą pojawiać się na krzewach. Spójrzcie, jakie fajne papryki. I takie papryki będą do wyrzucenia. Niedobory wapnia są bardzo niebezpieczne dla papryk, jak również i dla pomidorów. Spójrzcie, jaka fajna papryka, już zaczyna się podpalać. Spójrzcie, jaka tutaj jest wielka. O, dla porównania moja pięść. O. I takie mamy papryczki. Ale z tak wielkimi paprykami jest problem z niedoborem. I sucha zgnilizna nie jest to choroba, nie jest to objaw jakiegoś grzyba, pasożyta. Jest to objaw po prostu niedoboru wapnia. Niedoboru wapnia, który możemy w bardzo łatwy sposób uzupełnić. Ja Wam się tutaj będę trochę chwalił paprykami, jakie mam w tym roku, bo ten rok może być bardzo dobry dla papryk. No i chciałbym, żeby ten plon był jak najlepszy. Tutaj już widzicie oznakę właśnie suchej zgnilizny wierzchołkowej papryki. Nie jest tak jak w pomidorze, że ona pokazuje się od spodu, może pokazać się tak z boku i całe szczęście, bo dzięki temu zauważyłem, że coś się z paprykami dzieje. Krzewy są całe oblepione paprykami, a przez to zapotrzebowanie na wapń, na minerały jest bardzo duże. I ja do uzupełnienia wapnia wykonałem oprysk środkiem Help Plant CA od Sumina. Nie jest to reklama. Pojechałem do centrum ogrodniczego, spytałem się wprost, co polecają na suchą zgniliznę wierzchołkową papryki. Możecie zauważyć, że Help Plant CA nie dość, że zapobiega suchej zgniliźnie wierzchołkowej, to zapobiega zmniejszeniu się liczby owoców oraz pękaniu owoców drzew pestkowych. Niedobory wapnia odpowiadają właśnie za wszystkie zmiany, jakie występują na paprykach. No a wiemy, że takie papryki z suchą zgnilizną nie nadają się do spożycia. Nie ma co obrywać papryki, która już jest ewidentnie zaatakowana, ponieważ wtedy niedobór wystąpi na innych. A byłoby szkoda. Pryskać. Opryski wykonujemy oczywiście po zakończeniu oblotu pszczół. Wiem, że tutaj jest, że one rosną mi tu w tunelu, ale lepiej dmuchać na zimne. Jak widzicie, u mnie jeszcze sporo papryk kwitnie cały czas. Cały czas są nowe, więc należy dbać o uprawę, o niedobory wapnia, żeby na kolejnych się <coughs> nie rozwijała ta choroba fizjologiczna. Ja pryskam od spodu liści, przynajmniej staram się pryskać tyle, co dam radę od spodu, jak również z góry. Pryskam również liście, łodygi, paprykę, żeby jak najszybciej roślina pobrała sobie ten wapń dolistnie. I tu Wam polecam jeszcze wykonywanie oprysków dolistnych, ponieważ one o wiele szybciej będą wchłonięte przez roślinę. Roślina o wiele szybciej sobie ten wapń wykorzysta. Spójrzcie, jaki jegomość idzie po tunelu z drugiej strony. Tadziu, zobacz, aksamitki rosną, ale nie w tunelu, niestety. W tunelu widziałem pąki kwiatowe, za chwilę będą pękać, będą się otwierać, więc też będzie tutaj, pokażą się aksamitki. Spójrz, już są pączki, za chwilkę będzie kwitnąć. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do komentowania, lajkowania, subskrypcji, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.